Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w piątek 4 lutego 2022 roku. <clears throat> Tutaj chciałbym się odnieść króciutko odnośnie nagrania ostatniego Alberta Wizerunki Kult Świętych Maryja, a szczególnie do komentatorki tutaj pani Jolanta Dawidziuk, która napisała komentarz tak. Oddać się Maryi to oddać się tylko Bogu. No to ja odpisałem. Który apostoł tak nauczał? A może Jezus? Czemu piszecie takie bzdury? No i tu mi pani Jolanta odpisuje. Słyszałam o twoich problemach, a że czytam właśnie Woronieckiego, to niech jego mądrość nas oświeci. Zarówno więc ze względu na Boga, jak i ze względu na swój własny los obowiązany jestem do wyrzeczenia tych słów. Wierzę, Panie, w Twe słowo, bo jesteś samą mądrością i dobrocią niezdolną ani się pomylić, ani w błąd kogoś wprowadzić. Miłego dnia życzę. No i właśnie pani Jolanto, tu pani napisała tak. Panie, w Twe słowo, wierzę, Panie, w Twe słowo, bo jesteś samą mądrością. No i w takim razie zobaczmy sobie do Księgi Mądrości. Czytam z Biblii Tysiąclecia, żeby nie było. A dokładnie Księga Barucha, która zawiera też dużą mądrość. Ostatni, szósty rozdział. Niech sobie pani Jolanta przeczyta i pozostali katolicy, którzy nie czytacie Biblii, sobie tutaj przeczytajcie ostatni, szósty rozdział Księgi Barucha. Jak po prostu, jak to się mówi, jest napisane, nic nowego pod słońcem, prawda? To, co miało kiedyś miejsce odnośnie bałwochwalstwa, opisanego tutaj w szóstym rozdziale Księgi Barucha, dokładnie odzwierciedla to, co ma miejsce dzisiaj w Kościele rzymskokatolickim. Dokładnie to samo. Kult obrazów, figurek, łańcuszki, różańce, też łańcuszki. To wszystko już było.
No i żeby tutaj teraz <laughs> w piękny sposób podkreślić to, co w księdze Barucha jest napisane, zobaczmy sobie właśnie do o, cudowny obraz Matki Boskiej Częstochowskiej dotarł na Świętą Górę. Witały go tłumy wiernych.
Chi sono le persone che ogni mattina scelgono Extra? La tua amica food blogger? Solo i veri intenditori lo sanno.
Górę dotarł cudowny obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, który od kilku tygodni wędruje po archidiecezji poznańskiej. Przekazanie obrazu nastąpiło przy kaplicy Matki Bożej Bolesnej, znajdującej się w drodze do sanktuarium. Wizerunek jasnogórskiej Pani ucałowali biskup Grzegorz Balcerek, superior Marek Dudek oraz ksiądz Dariusz Dąbrowski. Następnie w uroczystej procesji ikonę wzniesiono do bazyliki. Oprócz obrzędu powitania odprawiano również mszę świętą, podczas której kazanie wygłosił biskup Balcerek.
Zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś w matczyną jej opiekę oddał się. Madonno,
Easy Rider.
Czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O, pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.
Obraz pozostanie w Bazylice Świętogórskiej tylko do dziś, godziny 17. Stamtąd pojedzie do parafii w Piaskach.